Witam wszystkich z najlepszej leśnej siłowni. Czas na mój trening. Nagram go, żeby Was zmotywować do ruchu. A zacznę od stania na rękach, jeszcze żeby się lepiej rozgrzać. Trening niestety bez Kasi, jak i kilka następnych, więc jeśli wolicie oglądać ją niż mnie, no to możecie kilka filmików następnych przeskoczyć. Ja tymczasem zabieram się za następne ćwiczenie, wyciskanie sztangi na ławce płaskiej. Czas na następne ćwiczenie, też w 4 seriach, wyciskanie sztangi nad głowę. Kolejne ćwiczenie to pompka, ale tak trochę inaczej, bo z przesuniętym tułowiem do przodu. Ja tak robię z konkretnym celem, więc wy tak nie musicie. Kolejne ćwiczenie to pompki na poręczach, też 4 serie. Kończę trening 4 seriami na rolce. Zobaczymy tylko, jak się sprawdzi jeżdżenie nią po ziemi. Nie myślcie sobie, że ja tutaj na wsi tylko leżę, trenuję i zbieram grzybki. Teraz będzie test nowej zabawki.